Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. No i gramy sobie, jak widzicie, ponownie w najnowszego Need for Speeda. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę, jeśli wam się odcinki z serii podobają. A ja tutaj musiałem sobie <laughs> zrobić rundkę wokół skoczni, bo latały śmigłowce, a my sobie lecimy i to dosłownie na kolejną misję od naszej kumpeli. Cóż ona tutaj dla nas ciekawego ma? Subaru Impreza WRX STI. O panie, o panie, czy my ten odcinek dzisiejszy mogliśmy zacząć lepiej? No, wydaje mi się, że nie. Dobra, lecimy.
Centrala, ścigam tych ulicznych kierowców.
Okej, wóz jest, gliny są, wymówka też.
Kurde, nie ma co marudzić, mamy możliwość pośmigania po stoku, a raczej latania po stoku Subaryną.
Pierwsza na miejscu zdarzenia.
Mi się to podoba. O fuck! Dobra, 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 moi drodzy. Ja tutaj muszę uważać, ponieważ nie mam już żadnej powtórki. Wszystkie wykorzystałem w wyścigach, które sobie wcześniej rozgrywałem. Tak więc <laughs> trzeba tutaj niestety samochód uważać. A szkoda, bo kurde, pośmigałbym. Zresztą, dobra, raz się żyje.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymamy.
No, jedno drzewo, <laughs> drugie, Boże. Poczułem się, jakbym takie dwa plaskacze teraz dostał. Ale jak widzicie, drzewa przyciągają. Dawno nie przyciągały drzewa. Czekajcie, czekajcie. O, zjedziemy w ostatniej chwili. Czasami da się w ten sposób policję zgubić, jak gdzieś tam zjeżdżamy z drogi, gdzie barierki są takie niezniszczalne. Ale kurde, łatwiutko, zobaczcie.
Jeszcze wytrzymamy.
Mam zamiar przetrząsnąć każdy zakamarek, żeby znaleźć tę łajzę.
Tyle cudownych aut jest w tym Need for Speedzie, a tak mało zarabiamy, że kurczę, czasami takie perełki jak Subaru. Nawet nie było okazji pomyśleć o tym, aby zakupić ten samochód, ale czekajcie. Weźmy sobie, sprawdźmy, gdzie my tutaj mamy od tego miejsca najbliższą stację. Tutaj jest, ok. A pierwszy raz będzie możliwość sprawdzenia, że faktycznie nadal w tych misjach możemy sobie podjechać na stację, naprawić auto i zdobyć pełną sumę pieniężną.
Przyskrzyńmy te kanalie!
Jak widzicie, policja tutaj krąży w tych misjach. W każdym praktycznie rogu się pojawiają, ale wydaje mi się, że już tutaj nam raczej nie zagrożą. Dobra. Ostatnia prosta i prawie 200 tysięcy będziemy mieć na koncie.
Hej! Klient dzwonił. Był super zajarany!
Okej, niech będzie. Więc jaką fantastyczną historię masz dla mnie tym razem?
Facet transportował ten wóz i nagle po prostu zniknął.
Zniknął, czy go aresztowali?
Jak zwał, tak zwał.
Ja to zwę ściemą.
Hej, mam taką zasadę, że nie zadaję żadnych pytań.
I że na żadne nie odpowiadasz.
W końcu łapiesz.
A, że jesteśmy do tego przyzwyczajeni, co nie? No ale dobra, moi drodzy, lecimy sobie do naszej hawirki. Zdeponujemy te pieniądze, które tutaj mamy.
Chcesz zostać gwiazdą filmową?
Marzenie każdego dziecka, nie?
No to masz szansę. Producent filmowy przygotowuje reklamę dla swojego najnowszego dzieła.
Nie chcielibyśmy zawieść producenta, prawda?
Świetnie. Mamy przed sobą długą drogę i mało czasu. Chyba. Nie wiem, gdzie teraz jesteś.
Ja też nie wiem, gdzie jestem i jak daleko mamy do celu naszego, ale z chęcią sobie tą misję <laughs> wykonam. Szczególnie, że nie dość, że możemy autami pojeździć, to też sporo kasy możemy zarobić. Sporo policji tutaj się na mnie rzuciło, ale jak widzicie, w końcu mamy spokój. Gdzieś w tej okolicy powinien być samochód. Zobaczymy, co tym razem. Pontiac, okej. Ale fajne malowanie ma takie, jakby lekko był przyrdzewiały, co nie?
Dobra, Tess, mam wóz. Odpaliłaś CB Radio?
CB Radio?
No wiesz, jadę Pontiaciem, więc ty...
Nie łapię.
Nieważne.
Dobra. Nie wyczuła <laughs> aluzji tutaj. Ale kurde, zobaczcie, jak tym samochodem tutaj pędzimy. Byle tylko nigdzie nie wyrżnąć.
Dobra. Teraz mi się chyba udało ich tutaj strollować nieco.
Centrala, poszukiwany wóz wyeliminował nas z pościgu. Centrala, chyba będziemy musieli się wypisać z tego pościgu.
Jestem w szoku, jakby tym grzejemy. Niestety. Dopóki ten samochód jedzie stabilnie, to jest spoko, nie? Ale przy takich prędkościach ja się boję jakoś mocniej poruszyć analogiem, bo zaraz ten samochód staje się mocno niestabilny. Czekajcie. Pojedziemy sobie pod mościk. Ja tą okolicę już doskonale znam. To jest sposób niezawodny. Wydaje mi się, że w żadnym update'cie tutaj tego nie poprawią, bo to nie jest na dobrą sprawę żaden glitch czy coś, tylko to jest po prostu problem ze sztuczną inteligencją. Mi się wydaje, że policja myśli, że my jesteśmy na górze mostu po prostu, a nie pod mostem. I dlatego po prostu policja tutaj głupieje, nie? Tak samo na torach jest. Tak samo, o właśnie, ktoś mi dał też tipa jednego, że to samo się dzieje, słuchajcie, w tunelu, tym takim, gdzie często wyścigi się kończyły. Tam, jak widzicie, tak samo policja totalnie głupieje. Tak więc po prostu jest to, wydaje mi się, w głównej mierze po prostu problem ze sztuczną inteligencją policji, nie? Jak widzicie, bez problemu tutaj udało nam się ich zgubić. Przy okazji tutaj jest stacja benzynowa, sobie podjedziemy, naprawimy tego Pontiaczka. Szkoda, że te misje jakoś też nie są równomiernie rozłożone. A fajnie, gdyby na przykład po jednej było na dzień. A czasami to pojawiają nam się dwie czy nawet trzy misje pod rząd. Słuchajcie, zawrócimy sobie tutaj i już gdzieś jesteśmy w okolicy, ale zobaczcie, znowu policja jedzie. Nie chcę ich teraz rozwalać na czołówę, bo szkoda by było. Jak mamy samochód w idealnym stanie. Dobra, kurde. Myślałem, że to jest nieco dalej, ale jednak nie.
Dzwonił kierownik produkcji. Producent jest bardzo zadowolony. Mówi, że świetnie to wypadnie w kampanii PR-owej.
Nie wiem, czy ucieczka przed glinami to dobry PR, ale może właśnie dlatego robię te zlecenia dla ciebie.
Nie, to idealnie pasuje. On robi remake starego filmu o jakimś rubasznym, wąsatym kierowcy uciekającym przed policją.
Świetnie, kolejny remake. Tego nam właśnie trzeba.
Co jest z tym remake'iem? To twoja 14. robota, a szybka jazda i uciekanie przed policją dalej cię nie nudzą.
Na razie, Tess.
Znaczy, bardzo często w tych rozmowach mamy jakieś takie ciekawostki, jakieś easter eggi, tak więc jeśli kojarzycie, do czego nasza tutaj koleżanka nawiązywała, to dajcie znać. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku śmigaliśmy sobie tym Dodge'em w wyścigach i pod koniec odcinka stwierdziłem, że ten samochód tak fajnie lata w zakrętach tutaj sobie boczkiem, że chyba dużo lepszą propozycją będzie go ustawić pod drift. I słuchajcie, powiem wam, że jestem już po swoich pierwszych próbach, troszeczkę ten samochód przerobiłem i powiem wam, że jest naprawdę rewelacyjny, jeśli chodzi o drifty. Kilka stref sobie tutaj porobiłem i powiem wam, że w większości tutaj zdecydowanej udaje mi się nie tylko zdobyć 3 gwiazdki, ale też pokonać rywala. Tak więc naprawdę przy niewielkiej tutaj ingerencji w tuning tego auta możemy sobie zrobić bardzo fajny driftowóz, tak więc sobie dzisiaj pośmigamy troszeczkę boczkiem. Zmotywował mnie zdecydowanie McLaren 600 LT do tego, a którego możemy za friko zdobyć właśnie wykonując te strefy driftu. Dobra, gdzieś tutaj w tej okolicy powinna być kolejna strefa. Podjedziemy sobie na stację benzynową, żeby naprawić naszego Dodge'a. I lecimy na kolejną strefę. Tutaj chyba jeszcze ani razu nie śmigałem, tak więc lecimy na żywca tutaj. 3 gwiazdki to zdobywam naprawdę zawsze, ale z tymi rywalami nie do końca tak kolorowo jest, ponieważ nie zawsze jak chcę ładnie driftować, a to udaje mi się go pokonać. Często jest tak, że strefa troszeczkę wymusza taką szarpaną, że tak powiem, jazdę, żeby te metry tutaj nabić. I wtedy to nie do końca tak ładnie wygląda, ale... Wow, mało brakowało!
Zdaje się, że mamy tu amatora wyścigu.
W ogóle wszystkie pieniądze, które mam aktualnie na koncie, moi drodzy, to są za strefy driftu. Kręciłem się w to niesamowicie. Mimo że nie planowałem, to kurde mam driftowóz <laughs> w końcu. Dobra, udało się pokonać, zacznie 5,5 tysiąca nam wpadło. I gdzie mamy kolejne strefy? Tutaj. Jadę sobie, słuchajcie, drugi raz, ponieważ chciałem przejechać to ładnie. I niestety, zobaczcie, niewiele mi tutaj zabrakło.
Żeby też pokonać rywalkę. Jak już te strefy robię, to chcę je wymaksować, żeby nie trzeba było ich powtarzać. Powiem tak, driftuje mi się troszeczkę lepiej niż w hicie. To znaczy, wydaje mi się, że dużo łatwiej ustawić auto. Jak ktoś nie potrafił w hicie auta ustawiać, to tutaj naprawdę dużo łatwiej jest to zrobić. Natomiast, mówię, chciałbym tutaj driftować sobie jakoś ładnie, ale odnoszę wrażenie, że no wiecie, na takich prostych ja muszę tym autem tutaj zarzucać, kombinować coś, żeby te metry się nabijały, nie? Są takie tutaj wyniki wymaksowane, że trzeba. Chociaż i na każdej strefie. Na przykład niektóre naprawdę można fajnie sobie tutaj ładnie, fajnie stylowo przejechać. Ale dobra, mamy to. Wszystko zależy sobie od strefy, powiem wam. Okej, tutaj też pierwszy raz z tego co widzę, bo żadnej gwiazdki nie mam. Gdzie ja tu mam? Co oni? Drifty po polu.
Nie posiudy, maj! Ej, Jorka siada, on tu jej.
Ej, ale tutaj spoczko się driftuje. Ja też, jak widzicie, mam auto w S+, ale nie sugerujcie się tym, ponieważ przestawiłem lekko tutaj suwaki i od razu wpadliśmy do S+, ale to auto jest, jak wiecie doskonale, w S-klasie. Dobra, już mamy pokonanego rywala, tutaj akurat widzicie, bardzo łatwo było. No i mamy to, mamy to, moi drodzy. 54 gwiazdki już mam zdobyte. I trzeba poszukać jakichś kolejnych stref, kurczę, już większość wydaje mi się przejechałem. Kolejna strefa driftowa. Zakręty jak są tak daleko od siebie, to niestety trzeba troszkę takich arabskich driftów porobić na prostych, bo inaczej, uwierzcie mi, nie da rady tego wymaksować. I to jest taki mój największy zarzut, że nie zawsze... Aj, kurde, się bałem, że ominąłem punkt. Nie zawsze właśnie gra, kurde, pozwala nam ładnie i stylowo jeździć.
Tu gdzieś tam, wiecie, jest taka pogoń za punktami, nie? Ale dobra, mamy to. Powiem wam, że tak sobie przeglądam tą mapę, szukam jakichś kolejnych stref driftu, ale wydaje mi się, że wszystkie już tutaj wykonałem. No chyba że jestem ślepy, a wy jakieś jeszcze widzicie. I teraz pytanie, czy ja je jakoś muszę odblokować, czy jak to działa? Bo ja mam mniej więcej połowę dopiero tych gwiazdek zdobytą, a wszystkie strefy wymaksowałem. I jeszcze tego tutaj nie ogarnąłem, bo <laughs> na dobrą sprawę strefami driftu dopiero dzisiaj zacząłem się bawić i błyskawicznie mi to poszło. Sprawdziłem sobie te strefy i okazuje się, że mam tutaj zaliczone już wszystkie, natomiast mam połowę gwiazdek, tak więc albo te strefy osobno są zaliczane za dnia i osobno w nocy, albo po prostu te strefy będziemy musieli atakować z dwóch różnych stron, tak więc w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, ja sobie to potem sprawdzę, no i jeśli się okaże, że trzeba je atakować jeszcze w nocy albo z drugiej strony, to wybudujemy sobie nowy driftowóz i sobie troszkę pośmigamy w tych strefach, tak więc to by było na teraz tyle, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!